Ksiądz Dolindo Ruotolo. Myśli na każdy dzień roku. 30 stycznia. Dziękuj Panu, gdy wydaje ci się, że twoja dusza pozostaje w tyle. Zawierz Mu. Musisz pragnąć chwały, a nie zysków. Jego pragnienie nie jest twoim. Zauważ, że twoja dusza jest wybrana przez Niego wtedy, gdy jest kwestionowana. Właśnie w takiej chwili On wzywa cię do swojego gniazda miłości i pokoju. Gdy wydaje ci się, że wszystko idzie na opak, w jednej chwili wszystko się zmienia przez Jego przyjaźń i Jego miłość.